Prosiłeś, by było nawilżone, chciałeś, bym nie żałował śliny. Krzyczałeś zwolnij, bo zaraz spłonę.
Teraz będzie Paweł.
Ja mam dłuższy trochę.
Proszę cię uprzejmie.
I ujrzałem znak na niebie, gdy szedłem tak bez celu. To wtedy, gdy byłem w potrzebie, bo odszedłeś, przyjacielu. Czas spędzony wspólnie zostanie w mej pamięci. Nasza pierwsza kąpiel u mnie, już wiedziałeś, co mnie kręci. Czuję, że jestem już chyba gotowy, tym razem nie zrobię mu miazgi. Świadomy piekła, gdy pęknie mi nowy, już mam takiego, co wyjdzie bez drzazgi. Prosiłeś, by było nawilżone, chciałeś, bym nie żałował śliny. Krzyczałeś zwolnij, bo zaraz spłonę, a zostawiłeś po sobie trociny. Chyba za szybko chciałem, z nowym już tak nie zrobię. Porządnie go nadmucham, żeby poczuć w wątrobie.
Au! Wow! Au! Niesamowite.